Cześć! Z tej strony Natalia, a dzisiejszy odcinek to będzie taki odcinek troszkę z przymrużeniem oka, bo będzie to odcinek o herbatkach na jesień. Oczywiście herbatkach w formie perfum. No bo któż nie kocha herbatki pod ciepłym kocykiem w zimny, długi i nieprzyjemny jesienny wieczór? Są też dostępne inne odpowiedzi, czyli jak powiecie, że lubicie kakao, kawę albo mm, czekoladę, to też <laughs> akceptuję. Ale dzisiaj chciałabym, żebyśmy się skupili na herbatkach. Jeżeli jesteście ciekawi opowieści, które łączą się z zapachami zdecydowanie herbacianymi, ale herbacianymi, które sprawdzą się na właśnie takie długie jesienne wieczory, to zapraszam Was dalej. Pierwsza opowieść będzie osnuta wokół zapachu od marki Le Labo Thé Noir. Nie dajcie się zwieść pozorom tak jak ja, bo myślałam, że to będzie zapach lekkiej herbaty z mlekiem. Tymczasem to zupełnie nie jest taki zapach. To jest zapach ciężki, mocny i bardzo trwały. Wyobraźcie sobie, że wracacie po pracy do domu, do domu gdzieś na dalekich przedmieściach dużego miasta, bardzo dalekich przedmieściach. Jesteście wysoko postawionym człowiekiem w dużej korporacji, więc wasz dom jest przepiękny, postawiony z drewna przez najlepszych architektów, z ogromnymi oknami, które zajmują całą ścianę od dołu do sufitu, a sufit ma dwa albo trzy piętra. Wchodzicie do domu, zostawiacie rzeczy, wchodzicie do pięknie urządzonej kuchni, która jest urządzona w bieli, marmurze, chromie. Robicie sobie herbatę w pięknej, złoconej filiżance, która kosztuje niejedną pensję. Robicie sobie czarną herbatę Earl Grey, ale najwyższej jakości, z dodatkiem mleka, ale to niekoniecznie musi być mleko, to może być też produkt mlekopodobny, jak na przykład tak zwane mleko z migdałów. Siadacie sobie przed kominkiem, kominek jest ogromny na niemal całe pomieszczenie i delektujecie się taką herbatą pitą w przepięknym pomieszczeniu, patrzycie za okno, zapada już zmrok, bo jest to jesień, wróciliście z pracy, więc będzie pewnie koło piątej po południu. I słyszycie, jak świszczy wiatr za oknem, jak wiatr miesza liście i tak sobie siedzicie, popijacie, kontemplujecie i to jest ta wasza chwila kontemplacji, bo zaraz wiecie, że rozdzwoni się telefon, mimo że jesteście już po pracy, to trzeba będzie jeszcze nad czymś popracować w domu. W taki sposób pachnie ten zapach. Ten zapach odbieram jako szalenie luksusowy, Jednocześnie mocny, konkretny, ale też piękny. Ponieważ zapachy generalnie mają tendencję do wysładzania się na mojej skórze, na mnie w tym zapachu bardziej czuć tą frakcję słodszą, mleczną, niż tę frakcję bardziej drewnianą, wetyweriową. Ale jeżeli Wasza skóra ma tendencję do wyciągania tonów drewnianych, to raczej na Waszej skórze ten zapach może nie być aż tak słodki jak na mojej. Szalenie trwały, jeden dzień, a nawet więcej utrzymuje się na mojej skórze. Kolejna historia to historia, która zawiera w sobie herbatkę od Serge Lutensa, czyli zapach Serge Lutens Five O'Clock au Gingembre. Nie mam pojęcia, czy tak się wymawia ten zapach. To jest taki moment, w którym siedzicie sobie w domu wieczorem i myślicie, ale bym sobie wypiła taką ciepłą, rozgrzewającą herbatkę z przyprawami. Niestety, jeżeli chodzi o składniki tej rozgrzewającej herbatki z przyprawami, to macie tylko samą herbatę. I jeżeli chodzi o tą herbatę, to jest to jakaś długoliściasta może sencza albo longjing, coś takiego zielonego i długoliściastego. Musicie zatem wyjść na zewnątrz, czy jak powiedziałabym w Małopolsce, na pole i kupić wszystkie te składniki, które potem zmieszamy, zagotujemy razem z wodą, z herbatą i będziemy mieć tą rozgrzewającą herbatę. Więc wybiegamy do sklepu, wracamy, przynosimy przy okazji z zewnątrz taki zimny podmuch wiatru, ale też jakiś taki zimny powiew w piwnicy. Jest taki element w tym zapachu, w tej historii właściwie. W końcu udaje Wam się dotrzeć do kuchni, gdzie mieszacie zieloną herbatę, no i te składniki, które kupiliście w sklepie, czyli cynamon, laski cynamonu, czyli trawę cytrynową, ziarna kakaowca i myślicie sobie, a co tam, niech mnie, dodajecie jeszcze kapkę rumu. I w taki sposób właśnie po przygotowaniu tej herbatki zasiadacie sobie pod kocykiem, no i delektujecie się z tą herbatką rozgrzewającą na bazie herbaty zielonej w swoim małym mieszkanku gdzieś na warszawskim Ursynowie. Kolejna historia została do nas przyniesiona przez zapach marki Byredo, Mixed Emotions. I tutaj muszę, bo się uduszę. Kiedy testowałam ten zapach, to miałam w głowie taki wierszyk z podręcznika do języka polskiego z podstawówki. Pasterze na ścierniskach rozpalili ogniska, wietrzysko liście czesze, to przyszła pani jesień. Ileż tu wszędzie kolorów, od barw aż oczy bolą. Wietrzysko liście czesze, już przyszła pani jesień. Dlaczego ja mam w głowie jakieś wierszyki z podstawówki? Ja nie ma nie mam pojęcia, co ja jadłam wczoraj na śniadanie. A takie bzdury zostają mi w głowie. Ale już wróćmy do samej historii.
To jest taka historia, w której jesteście osobami, które pracują gdzieś w polu albo gdzieś w ogródku i wracacie do domu, albo jeżeli akurat na przykład pracujecie na Rodos, czyli rodzinnych ogródkach działkowych, to wchodzicie do takiej budki, która zwykle robi za szopę na narzędzia. Macie na sobie taki ubiór <laughs> roboczy, że tak powiem. Zwykle to jest jakiś stary poplamiony podkoszulek i dresy, i koszula flanelowa, i gumowce, albo takie jakieś y, buty robocze. Jest dosyć późna jesień, właściwie jest jakiś listopad, już zaczyna być zima. Wracacie ze ścierniska, ze sprzątania tych wszystkich elementów, które tam sprzątacie. Wchodzicie do, powiedzmy, domku czy domu, który jest drewniany. Przynosicie ze sobą powiew tego ścierniska, tych ognisk, bo y, czujecie właśnie cały czas na sobie ten dym, który przynosicie y, z zewnątrz. Jednocześnie znaleźliście jakieś takie późne gruszki na ziemi, które spadły y, z drzewa od sąsiada, no więc podłapaliście te gruszki, wzięliście ze sobą. Wchodzicie do y, domku i stwierdzacie, że chcecie się napić herbaty, żeby się trochę rozgrzać po tym zimnym, listopadowym dniu. Zakładam, że będzie to sobota, bo dzień wolny od pracy. No i robicie sobie Earl Greya, taką klasyczną herbatę, sagę albo minutkę, nic super wymyślnego. Bierzecie szklankę z, z jakiejś półki, jest to taka, nie wiem czy kojarzycie, typowa szklanka szklana w koszyczku metalowym. Dosypujecie dużą ilość cukru, mieszacie, siadacie, rozkładacie się i cieszycie się chwilą, kiedy możecie odpocząć od pracy, ale teraz jeszcze siedzicie sobie, kontemplujecie na tym swoim Rodos, w tym obłoczku takiego wędzonego dymu, przegryzając herbatę gruszkami, które zwinęliście z trawnika. No i tak właśnie mija Wam jakaś niepracująca sobota. Ostatnia herbatka to herbatka oparta o zapach Zara we współpracy z Jo Malone, Bohemian Bluebells. Ta herbatka przenosi mnie do Japonii na popołudniową herbatkę w lokalu w stylu Sweet Lolita. Wnętrze jest jasne, świetliste i przejrzyste i z mojego europejskiego punktu widzenia niemal dziecinne i karykaturalne. Siedzę sobie z grupką przyjaciółek przy takim wiktoriańskim stole. Pijemy sobie herbatkę, jakąś klasyczną, czarną herbatkę z pięknie pozłacanych filiżanek ozdobionych w wiktoriańskie róże.
Obok nas znajduje się patera z małymi kanapeczkami, z makaronikami. Wszystko jest utrzymane właśnie w takich barwach pastelowych. Jest tam dużo różu, fioletu, pastelowego niebieskiego, pastelowej zieleni, żółci. Mimo wystroju sama kawiarnia nie jest tania, a wszystkie te składniki, które znajdują się w naszych przekąseczkach i w herbatce, są składnikami wysokiej jakości i przez to też no, nie jest to najtańsza popołudniowa herbatka. Atmosfera jest taka sympatyczna, przyjacielska, chichoczemy sobie do siebie, opowiadamy sobie różne śmieszne historie i w taki sposób mija nam jakieś listopadowe popołudnie gdzieś w Japonii, w kawiarni w stylu Sweet Lolita. Zainspirowała mnie ta opowieść, bo widziałam kiedyś jakiś odcinek na YouTubie o właśnie takich kawiarniach, gdzie spotykają się dziewczyny zafascynowane stylem Sweet Lolita i totalnie skojarzyło mi się to właśnie z tymi perfumami Bohemian Bluebells. Dziękuję, że wypiliście ze mną te cztery herbatki. Jestem też ciekawa, czy znacie Wy zapach, który jest zapachem jednocześnie herbacianym, ale też świetnym na jesień. Nie mówię tutaj o zapachach, które kojarzą się nam z jesienią, czyli na przykład y, zapachu szarlotki pieczonej albo zapachu przypraw. Raczej interesują mnie takie zapachy stricte herbaciane, ale z jesiennym twistem. Bo wydaje mi się, że głównie kojarzymy herbatki czy herbatę w ogóle w perfumach z zapachami no raczej letnimi, lekkimi. A tutaj taka niespodzianeczka, chciałam Wam opowiedzieć właśnie o herbatkach jesiennych. Na razie się z Wami żegnam, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!